Dzień dobry.
Na czym to wyzwanie polega, proszę opowiedzieć?
E, no wyzwanie polega na tym, żeby w celu charytatywnym objechać Polskę i zebrać środki na leczenie, rehabilitację mojego wnuka, który e, urodził się niepełnosprawny. No i e, jest duża szansa, że tą sprawność w dużym stopniu można mu przywrócić.
Dlaczego Olinek potrzebuje tej pomocy?
E, no potrzebuje, kocha chodzić, a nie, nie może chodzić, yy, więc ponieważ postępy są dosyć istotne przez rehabilitację. W zasadzie ostatnio nawet można było na Facebooku zobaczyć, jak przy pomocy chodzika dzielnie sobie radzi. Yy, więc jest taka szansa, że zacznie chodzić. Może nie będzie chodził samodzielnie, może będzie musiał mieć kulę, natomiast yy, no pozbędzie się, będzie mógł pozbyć się wózka czy właśnie chodzika.
Pan jest na co dzień poważnym księgowym, a tutaj wyzwanie fizyczne. Jak to przebiega?
No, wymagało trochę przygotowań. To nie tak, że wziąłem rower i wsiadłem. Jeżeli chodzi o aktywność, staram się być zawsze aktywny. Różnego rodzaju sporty mnie interesowały, no ale niestety rodzaj pracy sprawia, że przeważnie siedzę, nie, nie, nie ćwiczę. Natomiast do tej wyprawy no, przez rok się przygotowywałem.
W jakim momencie tego wyzwania pan jest?
No jesteśmy, przejechaliśmy około tysiąc trzysta do tysiąc czterysta kilometrów, jeszcze jakieś dwa tysiące dwieście nam zostało do mety.
Awarie ciężko było?
No awarie mieliśmy chyba jedną czy dwie, nie były to jakieś istotne rzeczy, więc yy, ogólnie rzecz biorąc nie możemy narzekać na szczęście w trasie.
Najtrudniejsze momenty związane z ukształtowaniem terenu, czy...
Najtrudniejsze były w górach, dlatego że tam no, mieliśmy bardzo duże przewyższenia, no i nachylenie dochodziło do szesnastu osiemnastu stopni, więc przy jeździe na rowerze z sakwami tak naprawdę się nie jedzie, tylko pcha się rower. To nie da się jechać przy, przy takich obciążeniach.
A jacy są ludzie po drodze?
E, ludzie są różni, to znaczy południe nas y, znowu pozytywnie zaskoczyło, bo ja w ubiegłym roku szedłem górami G S B ze wschodu na zachód ponad pięćset kilometrów i miałem bardzo dobre, y, od, bardzo dobry odzew od społeczeństwa. No i w tym roku również, y, że tak powiem, góry stanęły na wysokości zadania. Do Przemyśla było naprawdę bardzo sympatycznie, dużo kontaktów, reakcji, interakcji z ludźmi. Później troszkę za Przemyślem już to wszystko ucichło, tak naprawdę jechaliśmy bardzo anonimowo, nic się nie działo, nikt nie reagował. No i po przejechaniu, po przepłynięciu Bugu, można powiedzieć, <laughs> znowu zaczęły się Jakieś takie zainteresowania tym, co robimy, dlaczego robimy i dla kogo robimy.
Żeby tak jeszcze wytłumaczyć, jak wam pomóc. Bo można też momentami do was dołączyć, tak? Ale przede wszystkim chodzi o te wpłaty.
Przede wszystkim chodzi o wpłaty, więc bardzo wszystkich prosimy o to, aby wpłacali na pomagam kropka p l Dziadek Olinka na rowerze. Tam zbieramy pieniądze, środki na rehabilitację Olka. Przy okazji jeszcze bardzo chciałbym podziękować naszemu głównemu sponsorowi, firmie Blitz, za to, że wsparła tą naszą akcję zarówno mentalnie, jak i finansowo, co bardzo ułatwiło przeprowadzenie tej akcji.
Proszę się jeszcze na koniec oficjalnie przedstawić.
E, Nazywam się Jan Baranik, jestem dziadkiem Olinka i znany w podróżach jako Dziadek Olinka.
Super, dziękuję. Jeszcze z panią chcemy chwilę porozmawiać. Jakby się pani nam przedstawiła.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Bedra.
Pani co wspiera?
Ja wspieram dziadka, wspieram Olinka i spełniam swoje marzenie, bo cały czas chciałam przejechać Polskę dookoła, ale ilość urlopu nigdy na to mi nie pozwalała. Teraz jestem szczęśliwą emerytką. <laughs> No i jadę z dziadkiem.
Jakie wrażenia z tej przygody? Jak to przebiega?
Super. To jest naprawdę przygoda. Poznajemy ludzi, ludzi życzliwych, którzy naprawdę nam pomagają. To jest bardzo fajna akcja, dzięki której można zebrać naprawdę fajne pieniądze na rehabilitację Olka.
A proszę jeszcze przekonać naszych telewidzów, że to będą dobrze zainwestowane pieniądze.
To będą bardzo dobrze zainwestowane pieniądze, dlatego że u Olka widać postępy niesamowite. Olek miał nie żyć, jak się urodził, a Olek dzisiaj ma osiem lat i prawie chodzi. Więc naprawdę te pieniądze są wykorzystane w dwustu procentach. Olek bardzo ciężko pracuje, to Olek chce chodzić, a my jemu musimy w tym pomóc.
Super, trzymamy kciuki. Jak będzie wyglądał ten najbliższy plan? Dziś, jutro?
Dzisiaj do Gołdapi, no a potem wzdłuż północnej granicy, wzdłuż wybrzeża, Odra i do domu.
Czujecie, że już z górki? <laughs>
<laughs> No, może jeszcze nie całkiem z górki, ale góry mamy za sobą i to jest najważniejsze.
Mhm. Jest ta dobroć w Polakach? To się czuje często?
Jest. Jest dobroć w Polakach, nie we wszystkich oczywiście, jak wszędzie, ale naprawdę ludzie mają dobre serca i na te dobre serca liczymy.
Super. Mocno trzymamy.